Cześć, cześć, witajcie, dosłownie witamy się w tym samym miejscu i ja mam dalej ten dziwny język, więc lingo, o to jest chyba to. Więc sobie go zmienimy na nasz angielski klasyczny USA. No więc słuchajcie, tak sobie no, na wczoraj graliśmy sobie tak na bardzo, troszeczkę straciłem i też zdecydowanie straciłem 3 diamenty, ponieważ mam dwa diamentowe kilofy. Dokładnie, jestem dzbanem, wykraftowałem sobie diamentowy kilof, więc troszeczkę tak. No mech, mech. Będę miał najwyżej dwa diamentowe kilofy. No, będę kopać. A co dziś? Co dziś? Po pierwsze to się wydostajemy z tego cave'a. No jak się z tego cave'a wydostaniemy, a ja cięcia chyba nie będę robić. To zależy, jak jesteśmy wysoko. Uwaga, F3. No, jesteśmy dość nisko. To ja bym jednak zrobił cięcie i potem też polepszył tą kopalnię na przykład. Albo w ogóle bym wszystkie te stąd zabrał, bo mam co prawda tylko jeden diament, ale jest troszeczkę no fajnie, więc jak pamiętacie pewnie na poprzednim odcinku, w ogóle dzisiaj jest 25, bo wy już pewnie byliście na streamie. No nie wiem jeszcze, jak poszedł stream, nie wiem, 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 nie wiem. Okej, w każdym razie zgarnijmy sobie tutaj oczywiście mi Pidy 2018 pisze, pozdrawiam ciebie, ziomek, mordeczko, pozdrawiam, pozdrawiam, okej. Pozdrawiam ciebie, też bym te moje itemki pozgarniał. Dobra. Co jeszcze? Myślę, że Rotten Flesh jest mi... Tarczę mam, no to jednak tego Rotten Flesha sobie zgarnę. Okej, albo dobra, w sumie Rotten Flesh jest mi tak właściwie niepotrzebny. Gdzie skrzynkę zgarnę? Nie, skrzynka jest pusta. I jeszcze tutaj stoi. Dobra, co mi jest niepotrzebne z pewnością? Myślę, że wełna, jako że mam łóżko, jest mi raczej po nic. Okej, na skrzynce też mi dość zależy, bo skrzynki są jednak dość drogie, przynajmniej dla mnie teraz. Boże, do czego to doszło? Mówię, że skrzynki są drogie. Dramat, szkoda szczępić ryja. W ogóle podziękowałbym panu Stone za ten tekst, ale... A, dobra, dziękuję Stone za ten tekst. Fajny jest całkiem. Brzydki, ale fajny, dobra. Pochodnie jedną też bym w sumie wyrzucił, ponieważ tam zaraz tak będę miał od groma. Zabierzmy sobie to. I będę też w najbliższym czasie do tego cave'a nie wracał, bo... Dobra, co za śmieci podniosłem? Loteria. Zagadka. Jakie śmieci ja mogłem podnieść? Co ja serio? Czy Thousand? To jest akurat dość ładne. No dobra. A, patyki. Dobra. Okej, w każdym razie wróćmy do góry. Okej, lecimy, więc no. Tak więc słuchajcie, no, więc widzimy się znowu, kiedy ja będę oczywiście, no, gdzie? No u góry. Dobrze, moi drodzy, wyszliśmy niestety z dwoma diamentowymi kilofami, tak strasznie mnie to boli i jak pamiętacie, na poprzednim odcinku pokazywałem moją koncept mojej bazy, już chyba na to dziś mówiłem, chyba? No chyba tak, dobra, więc w takim razie wrzućmy sobie tutaj te itemki. Pyk, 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 moje śmieci tak zwane. Moje Śmieci, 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 śmieci. Aha, jeszcze takie rzeczy typu to. Nie wiem, typu to. No, bym po prostu postawiał jeszcze sobie. Okej. W każdym razie jest dobrze. Co ty chcesz? A, chlebek. Dobra, porozwijamy sobie wieśniaka, ponieważ to jest temat dzisiejszego odcinka, dokładnie. Potrzebujemy gościa, co będzie chciał nam sprzedać mending, więc najpierw musimy się wybrać na niebezpieczną wyprawę po skórę. Chyba że jakąś mamy. Yikes. Może tamten gościu miał jakąś, tylko jej po prostu nie zgarnąłem. Tak to byłoby dość miło. Uwaga. No dobrze, że jednak gracz Minecrafta po angielsku, a nie po The Speak of Seven Seas. To było dziwne. Okej, jedzonko. Jedzonko się zawsze przyda, bo nie ma rzeczy przydatniejszej niż jedzonko w Minecrafcie. Oj. Myślałem, że spadnę. Ej, tarcza? Tarcza chroni przed upadkiem? Tak się zastanawiam. Czy tarcza chroni przed upadkiem? Dobra, zdejmę całą zbrojkę. Zobaczmy. Nie, tarcza jednak nie chroni przed upadkiem. Chociaż dobra, teraz poszło mi półtorej serducha. I czy jak skoczę o tak, to mi pójdzie więcej. Dobra, zobaczmy. Nie, też mi zeszło półtorej. A szkoda. Fajnie to by było, że na przykład tarcza tak chroni przed upadkiem, że ona nas amortyzuje tak jakby, bo tak upadamy, jakby była skierowana w stronę ziemi. No, w sumie fajnie by było, ale to pewnie było dość trudne do zrobienia. I na przykład, nawet jakbyśmy tak tarczę trzymali, to by nas amortyzowała. No, chociaż Minecraft to jest jednak Minecraft. Więc tak, ja bym powoli już sobie zaczął kopać tutaj tą dziurę, więc no, fajnie, fajnie, fajnie. I enchanting, ale niestety nas nie stać na diamenty, więc myślę, że ja bym sobie też potem, słuchajcie, troszeczkę tą dziurę pokopał, żeby zacząć już budować mój domek. Ale do tego myślę, że jednak bym tego jednak nie zrobił szybciej niż pokonanie Withera, bo do tego jest potrzebny haste. Okej, w każdym razie. Dzisiaj bym też sobie do Netheru bym poszedł, tylko musiałbym troszeczkę obsa wydobyć. O, tutaj mamy to, więc nice, nice. 6 i 9, dobra. Jest spoko, musimy tylko, jest naprawdę przekozacko, jak to powiedziałem na jednym z pierwszych odcinków, jak coś tam zrobiliśmy. No, chyba jak raid pokonam, jak totem zdobyłem, nie wiem, no raid w sumie nie pokonywałem. Bo włączyłem Peaceful. Przepraszam widzowie, jak teraz ziewnęliście, ale no wiecie, nie moja wina. W sumie co jeszcze straciłem? Straciłem trochę moich kamiennych itemów, więc to też trochę słabo. Straciłem mój toporek kamienny, mój mieczyk kamienny. No więc trochę sobie żelazny mój mieczyk był. No i mój kilo żelazny. No więc no dużo jednak wiesz potraciłem. Okej. W każdym razie mamy skórę. Teraz pora sobie bookshelf craftować. No i przedtem toporek oczywiście. Więc tak, więc ja bym sobie... O, krówki. Farmę krówek też bym sobie zrobił, więc fajnie, że tu jest jedna i tam jeszcze jest jedna, więc przekozacko. Przekozacko. <laughs> Okej, w każdym razie zabierzmy sobie chlebuś, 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 chlebuś. No i tu mam naszą płytkę naciskową. Chlebuś, dobra. Okej, zejdźmy sobie tutaj tą dziurę też bym bardzo szybko załatał, słuchajcie. Jak zdobędę łopatę z jej klaczem, to z pewnością się tym zajmiemy. By załatać tą dziurę.
Kurde, coś znowu mnie teraz wzięło na ziewanie. Dobra. Wungiel. Bym sobie też moje żelazo przepalił. Pyk, wrzucamy żelazo do pieca. I pyk. Aha. I jeszcze oczywiście moje rzeczy typu toporek się też przydadzą. Okej. Czyli troszeczkę, słuchajcie, dłuższy odcinek. Oj. Zróbmy to tak. Nie mogę książki wykraftować? Chwila, jaki był crafting książki? No mogę przecież nawet 3 sztuki wykraftować. Aha. Wykraftowałem książkę, odblokowało mi przepis na książkę. To bardzo ciekawe jest. A tam jest zombie oczywiście. Musiał się przypałętać. Dobra, to bym sobie. Dobra, gdzie jest ten gnojek? Gnoj niemyty. Giń, gnoju niemyty. Piu! Normalnie robię akcję jak prawdziwy gościu ze skillem. Skillowiec, nie wiem. I tak to się chyba mówi. I jeszcze bym sobie więcej mojego chlebka zabrał, bo go tutaj nie ma. Aha, i co do drzew, to będę musiał niestety kosić tak do końca, nawet takie wysokie, bo nie chcę, żebym miał jakieś brzydkie, widzące rzeczy, jak to było w mojej poprzedniej bazie. To było mega brzydkie, a mi się tego już naprawdę nie chciało kończyć. Okej, więc tak, więc slab i teraz powinienem mieć gdzieś crafting lecterna? A, bo ja muszę przy tym bookshelfa wykraftować. Okej, okej. No, o to mi dokładnie chodziło. Więc teraz tak. Mamy teraz drewienko i zacząłbym sobie już jakiegoś wieśka szukać. Dobra, kleryk może się akurat przydać, bo on mi mięso zombie sprzedaje. Chociaż ja też głównie myślę, że będę handlował z jakimś żelazmistrzem, sobie troszeczkę ich zorganizuję. Aha, i farmę wieśniaków. Tym się myślę, że jutro na streamie. Tak właściwie już na streamie się tym już zajęliśmy, słuchajcie, więc no. Okej, więc tak, więc ciebie nie chcę jako tą profesję, co ty masz. Dzbanie. Więc ty sobie będziesz klerykiem. Aha, i też bym może tutaj półblok postawił. No to nie byłoby głupie, nie byłoby to głupie, nie byłoby to głupie. Tak bym sobie przyłaził, byłoby w sumie fajnie, no. Okej, to półblok tutaj postawię, żaden zombie też mu nie przelezie, chyba że tam gdzieś, chyba że będzie dzbanem i przelezie gdzieś daleko. Okej, tylko ile my mamy tutaj pól? Chyba 2 sztuki. Oj, golem się popsuł. Naprawiłbym go, ponieważ aktualnie nie chce mi się walczyć w tej wiosce z mobami. Okej, naprawimy. 2 sztabki poszły, czyli no nie tak źle. Pyk, pyk. Craftuję patyki. O ty mały gnoju pierdolony. O kurwa. Przepraszam, ale on mi rozjebał moją skrzynię. Ale skurczybyk. Dobra, <clears throat> muszę zobaczyć, czy ją całą zapełnię i po pierwsze, co mi wysadził.
Chwila, zostałem wsadzony przez spiraconego creepera? Co? Mojang, spiraciliście creepery? Mówcie całą prawdę. Czy spiraczyliście creepery? Boże, to tłumaczenie było takie głupie. <laughs> Taki plot twist. Spotykam przed moim domem piratów, którzy chcą mnie zabić. Dobra. Zniszczmy sobie jeden z kompostowników, tylko musimy brać się na ślepy los. Bo mamy tutaj dwóch. O! Udało się! Tamtemu zabraliśmy profesję, więc fajnie. Okej, więc tutaj będę w takim razie od dzisiaj oficjalnie przetrzymywał moje przedmioty. Oficjalnie to jest moja skrzynka i chyba mi troszeczkę wybuchło. No, tak, na pewno. Wow, szkielet! A, jak zginę, to będę miał ostro przesrane, jak już mówię. Jak już mówiłem. Bo szkielet to jednak szkielet i one potrafią troszeczkę uderzyć. No w każdym razie jest bardzo słabo, ponieważ mamy dwie duże dziury w wiosce do załatania, więc to na pewno nie jest nam na plus. Ale tymczasem bym sobie skraftował łopatę. Oczywiście nie mam tego, co trzeba do skraftowania łopaty, więc tak troszeczkę słabo. Troszeczkę unnice, bardzo nawet unnice, bo nie mam tego, co trzeba. Okej, w każdym razie zamknijmy sobie drzwi, zabierzmy sobie to, żelazo. Oj, mieczyk by się też przydał. Okej. Drzwi też sobie oczywiście zamknijmy. I już bym sobie załatał sobie wszystko bym już. A co do kopania derta, no to myślę, że derta będę miał dość sporo z kopania mojego domku, więc to będzie akurat fajne też. Okej, w takim razie zacząłbym sobie już tego dirta kopać. Tak ze stack myślę, że dirta pół staka, dobra, myślę, że 18 sztuk na załatanie tej jednej dziury powinno wystarczyć. Nie wiem, nie wiem, chyba tak, chyba nie, nie wiem, nie wiem. Okej. Okej, no i słuchajcie, teraz już w najbliższym czasie nie będę nagrywać, więc co do live'a, to się troszeczkę po live'ie, troszeczkę po odcinku zmieni, więc osoby z live'a będą miały też spoiler, co będziecie widzieć wy na kolejnych odcinkach, więc no zapraszam na live'a. Już myślę, że potem jak wam wrzucę ten film, to na live'ie myślę, że raczej wszyscy z was nie będą, a na odcinku już więcej. Dobra. W każdym razie zróbmy sobie z tego ścieżkę, ponieważ ostatnio jest taka fajna rzecz, że to jest ścieżka ziemi od teraz, a nie ścieżka trawy. To jest mega super. W ogóle super, że Mojangi to dodaliście. Super, super. Jestem z was dumny. Okej, i 5 derta chyba, tak? Dokładnie. 4 mam, jeszcze jeden więcej blok. Tutaj, o, piąty dirt. Nice. Cyk, cyk, cyk i cyk. Okej, załataliśmy sobie wszystko, co powinniśmy. Tutaj w takim razie zróbmy ścieżkę. No i git. Mamy ścieżkę z ziemi. I tutaj zróbmy sobie pszenicę. I potem będę krówki sobie pozamykał, ale na razie nie. Na razie wszystko idzie na pszczoły.
A, dobra tam. Cyk. I nice, mamy 3T. W każdym razie mamy też bardzo dużo chlebka, więc to zdecydowanie nam wyjdzie na plus. I też mamy, no, już pozatywałem te dziury, więc wioska wygląda teraz o wiele ładniej, więc to jest też bardzo spoko. Okej, w każdym razie, chlebuś. Ile mam tutaj chlebusia? 0? Okej, dobra, niech będzie. W sumie mało go tam było, chyba z 27 sztuk. W każdym razie, jeśli chodzi o jedzenie, to teraz się nie musimy martwić, ponieważ w wiosce jest pełno siana, a siano to chlebuś. I pytanie. Tak, ten dzban stracił profesję, więc no miło, miło, miło. To bym mu w ogóle zniszczył. Te dwa bloczki, potem mu trapdory też dam tutaj. Okej, i bądź bibliotekarzem. Nie, nie o to mi chodziło. Też bym sobie w ogóle na pasek szybkiego wyboru dał to. Idź, idź. Nie. Myślę, że teraz, słuchajcie, bym zrobił timelapsa, na którym po prostu będziemy sobie, no, będę sobie ogarniał wieśniaka, więc no wiecie, żebym wszystko miał udokumentowane, więc robimy timelapsa. Oj. Nagrałem dla was tego timelapsa, ale to była jedna wielka porażka, ponieważ po pierwsze, no, nic tam nie znalazłem, po drugie, ten dzban niemyty, idź, ten dzban niemyty, no po prostu zrobił mi takiego ghosta, że po prostu zabrał, a jednak go mam, nice. Nie wiem, ponieważ ten dzban niemyty zrobił mi takiego ghosta, że lekterna, a mendinga nie zdobyłem. Było może kilka innych książeczek, ale nie opłaca. Dobra, no to skoro odzyskałem jednak lekterna, no to możemy lecieć dalej. Tylko się przesuń. No jak widzicie, mam mending, no troszkę drogo, niestety go uderzyłem, ale te zniżki, te podwyżki mu zaraz powinny pójść, więc myślę, że dość drogo, ale jakbym sobie innych wieśniaków ogarniał na ten level, no to wtedy byłoby naprawdę stonks, więc no, sami wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie myślę, że na tym polu powstanie moja farma villagerów, więc tutaj już dwa typki krążą, no i zaraz będzie ich jeszcze więcej. W każdym razie to już, moi kochani, no to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Ja wam pięknie dziękuję za oglądanie go, no pomimo niemiłej akcji w postaci, no, tamtego ghostingu i w ogóle tego, że użyłem wieśniaka, no i tego, że mending jest dość drogi, w ogóle cieszę się troszkę nieszczęśliwy, ponieważ zmarnowałem 2-3 diamenty. Jest to słabo. W każdym razie ja wam pięknie dziękuję za oglądanie, no nie wiem, kiedy kolejny odcinek, dzisiaj kończymy ten maraton. No, do usłyszenia, cześć i pa pa!